No i tak, powiem wam tak, że jest nowa operacja Broken Fang. Zaraz wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Mianowicie jeszcze logujemy do konta Steamowego i zobaczymy sobie tą operację Broken Fang, nie? Mówię wam, fajnie to wygląda, całe te agenci są o wiele ładniejsi niż poprzedni w ogóle. To fajnie wygląda. No i co mogę powiedzieć? Skinki na pewno też są fajniejsze. Tam co po niektóre patrzyłem w skrzynce. No to nawet spoko. Jak to na ten wygląd, nie? Operacja Broken Fang. Zobaczmy sobie to demko wstępne. Dzisiaj to weszło. Dzisiaj, dokładnie 23, znaczy 3 grudnia to weszło. O 23:30 dostałem powiadomienie o aktualizacji. I co tak. Graliśmy Mirage, zdobyliśmy statystyki tutaj, z nimi grałem akurat tą mapę Mirage'a sobie graliśmy, ale graliśmy sobie na tych statusach tutaj, na tym, nowe. Tam się w ogóle wybiera całkiem inaczej misje w ogóle. Jak to wygląda? Muzyka, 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 muzyka. No i tak powiem, że tu są te misje, robi się, tu akurat grałem w Mirage'u, graliśmy 16 na 7. Graliśmy, tam trzeba zdobyć rund chyba, bodajże byliśmy 16 na 7, a to jeszcze do 20, także czyli jeszcze pewnie trzeba zagrać ze dwa razy. Robi się następne, masowa produkcja, czyli zabij 25 wrogów, obrońca, mapa NGG, to jest ta nowa mapa całkowicie. No misje to będą fajne, nie? To jest nowy skin terrorysty, jeden z kilku. No widzę, że fajnie się rusza animacja i ten. Zobaczymy sobie ten sklep tutaj. Sklep, te. Czekajcie, bo to... Gdzie to było? O. No tu jest mistrzowski agent. Jak pewnie zdobędziesz wszystkie medale, ten złoty, będzie pewnie mistrzowskiego agenta, nie? No, ale ja nawet nie myślę, że tego dojdę, nie? Ale spoko, także... Mistrzowski agent. Tu są tacy agenci znowu. Jakby jokery, czy jakby to Joker to jest? Jakby robią skok na bank, nie? To mamy takie maski.
Spoko nawet kolesie. To są agenci naczelni, czyli to jest drugorzędni. No i tego to miałem. Przecież to jest chusta zmieniona w tym widzę. Ten ma brudkę, nie ma brudki. O. Kobieta z kosą. Ten jakąś maskę na pończochę na tym naciągniętą. To jest fajna, ta jest fajna. No, powchodziły nowe postacie. Ogólnie też mi się podobają ci ze SWAT-a, ale nie ci. To jest medic. I się po prostu zdobywa, nie? Na pewno da się kupić, no ale zdobywa się też. SWAT. Fajnie to wygląda. Dziadka widzieliśmy, tylko dziadek ma teraz niebieski mundur, potem ma inny kolor. Jest znowu kobieta, znowu gościu wodą. No i tutaj to jest ci. Tego właśnie mi się marzy. Fajny. Ale nie ten drugi. Ten jest cały niebieski, z niebieskimi naszywkami czarnymi. Wiem, że te naszywki właśnie to mi się nie podobają, bo one są słabe. A ten ma złota, nie? O, to fajnie wygląda. Ma tą przyłbicę. No jest o wiele lepszy, ładniejszy jest. No powchodziły nowe postacie, no powchodziły. I tego właśnie, ta też jest tutaj, pokazywałem wam. To wyróżnienie agencji. No i co, no skrzynka jest, można sobie nabyć. Ja na razie, no patrzę na te skinki, patrzę to ten jest taki średni, nie? Nie podoba mi się. Ten jest fajny. Skers. A taka jest hydrofonika, taka komputerowa bardziej to jest zaznaczenie. A nawet dość takie. Jest ogień palący i te naboje, no to nawet fajnie wygląda. Podoba mi się. Jako na skin do Galilar, no to nawet to spoko to wygląda. W miarę. Spoko. Jeszcze oznaka 505. O! Tylko nie wiem, jakie są UFO czy coś, jak to wygląda, zanieczyszczenie. Jaki taki wirus, no, jak koronawirus. Dokładnie. MK chyba na koronawirusa. Dobra, patrzmy sobie dalej.
Rzeźba terenu. No, a to faktycznie rzeźba terenu, taki geograficzny. No nawet spoko wygląda. To podobają się te kolory, takie przeżywienia tutaj na tym. Te przeżywienia fajnie wyglądają, bo one są takie kolorystyczne. Było FBI, ale też podobne do FBI. Podobne było. Też taki podciągany skin pod FBI bardziej. Ale fajne, nie powiem, nie. Podobał się. AWP. Ojej. No, taka czacha tu. Czachy na celowniku. Tu czacha jakby postać coś. No jak dla mnie bomba. AWP bomba. Świeci fajnie tak kryształowo. Mega bomba. Berety, no to też fajne, powiem, przyznaję, że też fajne, podoba mi się. To taki czarny skin, ale też podchodzi pod biały i czerwony. Ten czerwony go bardziej dopełnia, ale fajny, podoba mi się. Taka hydrografika. Fajny. No, powiem, to robi progres straszny. Świecące całe, tu srebro. Też. No, podoba mi się strasznie. Przyznaję, że ten skinek mi się strasznie podoba. Fajny. No i dla fanów Scouta też coś wymyślili. Xy. Ja to gdzieś widziałem na jakimś portalu te Xy. No ale jest spoko. Nie mam nic do tego skina, fajny jest. No, tu jest złoto dać pozłocany. Pozłotka. Takie jakby w kształcie głośności muzycznej, czy coś w tym stylu. Ale fajne też, podoba mi się. Jak na razie spoko skiny. O, dla fan kobiet. Kobiety najbardziej lubią takie skiny. Dla kobiet jak najbardziej, nie? Tak ten różowy. No to przyznaję, że jest spoko. Kobiety będą miały raj na ziemi, nie? Bynajmniej. M4 w końcu. No, przyznam, że mogli wymyślić coś nieco bardziej fantastyczniejszego, chociaż kolorystyka nawet jest w miarę. To ten róż psuje całe, bo to był jeszcze jakiś inny kolor.
Róż trochę psuje Tomkę. Ale nie jest brzydka, no ładna jest, no. Tylko że powiem, że brania nie będzie miała, jako taką mi się wydaje. Niebiesko-żółto-różowy, tęczowy, czy to, nie wiem, to jest takie... Też, no nie mówię, że jest brzydka, nie? Bo ładna jest, ale... Jakoś mnie nie pociąga, bo tamte skiny mi się pociągały, a te jakoś nie widzę nic specjalnego, chociaż te napisy tylko... Ale tak jakoś nie wiem, może się komuś właśnie będzie podobało, ja nie mówię, że nie, nie? Cyberbezpieczeństwo, nie? Może akurat wam się będzie podobało, ja nie mówię, że nie, nie? Mi się po prostu nie... Jak, znaczy, nie mówię, że jest zły, ale ja osobiście go nie kupiłbym go. Zobaczmy sobie teraz ten PK, USPK. USPK, no fajne. Powiem, że przyznam... No, USP szaleje, powiem. No, USP tutaj szaleje, powiem. Bardzo ładnie, podobno taki USP na pewno sobie nabędę. Nie ze skrzynki, tylko sobie po prostu kupię, fajny jest. Zobaczmy sobie M4. No i tu M4 to raczej się nie popisała w ogóle. Czarno-biały skin, nie? Nic specjalnego. Powiem takie no... Znaczy... Niektórym pewnie się spodoba, nie? Powiem, zobacz, biały, śnieżny biały skin, jak na zimę. No jak na zimę, no to... Jak na zimę, no to robi furorę, nie? No bo śnieżno-biały skin, ale to jako tako, no... Czy ja wiem, Pogromca jest może ładniejszy od tego... No ale nie neguję tego, no. Chcieli coś pokazać, no to pokazali, nie? No, tu się niby w świecie hologram zmienia kolory. No ale co to ma do rzeczy w ogóle, się kolory to zmienia, tylko tutaj, a cała ręka jest cała czarno-biała. Nie, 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 no dla mnie to jest takie 8 na 10. Myślałem, że będzie coś fajniejszego, nie? No i wreszcie skin, który mi się podoba, faktycznie fajnie. Widziałem AWP w tym wykonaniu, a tu jest, widzę, Glocka, także no spoko, Leonoir. Skin by się już przewinął kiedyś, ale fajny jest. A gdzie co, no tutaj skiny ogólnie spoko. No z tym by się mogli postarać, to do tutaj w ogóle nie ma zarzutów, w ogóle do żadnego skina, ale z tym się mogli postarać, zrobić jakąś ładniejszą tą czwórkę. Na przykład, żeby było właśnie wykonanie tęczu przykładowo tutaj, żeby to wykonanie tęczowe, że jak chodzisz, bo on się po prostu zmieniał, nie biały, tylko był tęczowy. Tylko tak jak tutaj, że chodzi i się zmienia przykładowo ten kolor. Odwrotnie, a tutaj na przykład zrobi te białe do paski, a to oni zrobili odwrotnie, no i to jest... Nie, jak dla mnie to jest słabe, no.
No ładno, no ale słabe, no. Która, no co pan powiedzenia. Na M4 się zawiodłem, na Akaczu. Właśnie Akacz. Nie ma Akacza. Nie ma Akacza. Jest Giliar, to AWP jest, ale Akacza nie ma. No i właśnie, to też jest drugi minus. Gdzie jest Akacz? To jest takie... Akacza nie ma. No AWP mi się podoba strasznie, mówię, kurde, fajne, świeci. Ale Akacza nie ma, to też jest takie... Nie wiem. Bo jeszcze jak będzie operacja, to wszystkie skiny, nie? Będzie pewno dodatkowy. Może sobie tutaj kontrol masz. Kolekcja kontroli. O, jeszcze jedna kolekcja broni. Kolekcja kontroli, czyli są dwie kolekcje. O, to jest średnie. No taki popisany skin, taki jakby jak geometryczny, na przykład takie rzeczy. Gdzieś tam dojść tego, tam by ktoś szukał, ktoś coś, śledztwo. No to z tego jest SSG, nie? To już widzieliśmy. SSG z tego widziałem, z tego skina, ale fajnie jest, bo to jest wojskowy połysk. No las. Lubię to bronią grać, lubię grać tą bronią, ale ten skin akurat tak, no średnio mi wchodzi. Teraz tak. No tutaj to się raczej, no więc to jest <laughs> wytaplane w trawie. Dżunglowy paskowany. Ale to jest taki średni skin, jak mi się wydaje. Brąz. No to już się spotkałem z tym diglem i to nieraz. Bo nawet spoko wygląda, połyskuje fajnie. No tutaj to nie wiem, tablica rozdzielcza, ale to nie wiem, co się prawie pokazać przez to. To już tamte berety są biało-czarno-czerwone, ładniejsze niż te, nie? No powiem wam, że to spoko skomponowali tutaj. Cały czarny skin, ale dopełnienie jest. Tylko że tego dopełnienia nie będzie w ogóle widać, nie? Ten tutaj, właśnie ten tył będzie mało widoczny, bardziej jest taki obcięty tutaj, nie? Nie będzie to widoczne tak, jak jest widoczny przód, nie? Przód powinien właśnie być ładnie skoloryzowany, także tutaj, no nie mówię, że źle, spoko. No to się z tym już spotkałem. M4 to jest, a to jest Global Offensive, no, to jest kolekcja na gry. Kolekcja gry to jest. No, Global Offensive to jest M4, to i ta na przykład ma taki swój urok, nie? To taki wygląda jakby, niby, że to są te mapy w ogóle, no ale wygląda, jakby to było te przypalane, nie? Też fajnie. Kurwa, nie, co jest tutaj? Skaucik. No fajnie wygląda to białe, tu takie fanów, ci też ze skautami będą mieli raj teraz na ziemię, nie? Skaut czytałem spoko.
No tutaj to trochę słabe jest. P2000. Osobiście bym go nie kupił. Skercik też taki nawet dla kobiet fajny, bo jest. Tu jest fajny kolor, taki kolor pod kobiecy, nie? Bardziej. Także dziewczyny będą miały raj na ziemi. No i to jest spoko. Znaczy on jest użyty, ale ładny skinek. A nie się błyszczy, widzicie? Ładny skinek, podoba mi się. Taki nietypowy, nie? Ja z tym się już spotkałem. Ja z tym skinem się już widziałem. Spotkałem się. Kogut. No ale tak do koguta to raczej nie jest podobne, no ale spoko nawet. O, to jest fajne. Mi skiny don screames. Fajny. No tu powiem, że to jest fajne. Taki skinek to miata. Dobra, N4. Kolekcja kontroli. Niebieski fosfor. Ładny. Przyznaję, że naprawdę ładny. No, tutaj zrobili furorę, naprawdę dobrą robotę, goście. Superowy. To też nawet dla kobiet. Jak dla kobiet to spoko różowy skinek. A wupa, w końcu tęczowy kolor. No i też ładna. Jak ktoś się lubi w takich kolorach, no to jasne. Ja nie za bardzo, nie? No ale... Dobra. Kolekcja zamętu. Ale powiedzcie mi w końcu, gdzie jest akacz, nie? A jest. Wow. Wow, ale skin. Wow. Ale kolory. Będą waliły w oczy, ale mówię, fajny. Strasznie. Rentgen, kolekcja zamętu. Fajny. Wow. Tutaj tak, no to jest średnie. Ale jak ktoś lubi się tym bawić, to bardziej kasowo wygląda, nie? Napad, to tak kasowo, duży kasowo. Tutaj kolekcja Phoenix. Ale nie podoba mi się. Shotguny. Bo to są olbrzymy, nie? Także 5 na 10 bym dał tutaj. No to jest skóra normalnie grzechotnik, to już się z tym spotkałem. Widziałem ten skin.
Nie, nie, zdecydowanie by nie dał, nie kupiłbym tego skina. To jest nawet spoko. Chociaż nawet nie wiem, czy się błyszczy, ale spoko jest. Napad na safe. Ale kolor mi się podoba, fajny jest. Taki szary z żółtym. Komponuje się fajnie. Nie, osobiście nie. Nie, nie podoba mi się. Kolczyk, super, podoba mi się jak najbardziej. Kolor taki niebieski podchodzi pod ale spoko. Strzelba, nie, zdecydowanie nie. Odpada. Tył mnie nie interesuje, bo tył nie widać, zawsze widać przód, a przód jest słabo skonstruowany. Nie. Ładny. Fajnie połyskowy, nie? Bo się połyskuje cały. Ładny. No i tutaj spoko, operacja Phoenix. Szablon Phoenix, dobrze mówię. Fajny. Tygrysy, tygrysy, nie? Tylko się kijowo, że to nie jest skomponowane, na przykład tu jakiś na przykład tygrys, żeby był. To jakoś ładnie wyglądało, czy coś. To jest takie... Jak puszczona grafika cała na ten i położone na to jest. Taki słaby. O, to jest fajne. Tygrys bengalski. No, kolor fajny. Przyznaję, 8 na 10. Wow, ale spoko skin. Kobiety będą miały co wybierać, nie? Jak bardziej ta operacja pod kobiety, dużo różowego znacznie. Fajnie. No tutaj jakoś mi nie pociągnął ten skin. Nie, nie. Nie pociągnął. A to już Franklin, miałem tego. Miałem, tylko miałem Franklina. A spoko jest. Beretta tygrysy. A WP to powiem takie... Jak powiedziałem, no, nałożona jedna grafika na całe to i jest tak bardzo porozciągane. To wiadomo, nie wiadomo na początku, o co chodzi, bo jakieś palmy czy coś, nie? Prawdziwy pazur. Nie, no słabe to jest. Tamta WP jest ładniejsza od tej. O, na przykład tu jest fajny skinek. Wow. Nie, naprawdę, to jest max i podoba mi się. Strasznie. Ale skinek. To nie jest fajne. No i ten akaczyk fajny jest. Tak cię mówię, to. Znaczy to jest mój osąd, ja nie mówię, że... Bo jeszcze jest czwarta kolekcja, ja nie mówię, że ktoś się musi z tym zgadzać, nie? Bo może powiedzieć, że akurat mi się podoba, a to mi się nie musi podobać, nie? I ja się z tym zgadzam, nie? Nie. Tak dla mnie to słabe. Zielony, no taki fajnie, bo tutaj widać do tego tylko ten kawałek, dotąd widać. I widać ten przód zielony. No też fajnie się prezentuje. Chociaż Nie szaleję ten jakoś tym. No to jest tak mówię, wojskowy połysk. Fajny. No i to ładniejsze od tamtego, nie? Bo no to jest słabe. Strasznie słabe i nie kupiłbym tego za żadne skarby, ale jak się komuś podoba, to zapraszam jak najbardziej, żeby sobie kupił taką skrzynkę. Też tą broń. Nie, to też tamten kolor jest ładniejszy od tego. Ten jest słaby. Ale jak się komuś podoba, to jak najbardziej nie chcę kupić, nie? No nie bronię nikomu. Nie, no tutaj w ogóle nic nie podoba mi się w ogóle, w ogóle. Ten skin. Trawa. Wysoka trawa, no to... No tak daję 5 na 10, no. No nie jest najgorszy, ale nie kupiłbym go. Nawet spoko hydrografika. O, to mi się podoba. Na przykład tą hydrografikę, żeby zrobili na przykład zrobili lunetę z tym. To jest spoko. Chociaż ja autokampami praktycznie w ogóle nie gram. Chyba że jak ktoś gra autokampą po drugiej stronie, to się wkurza wtedy i to jest też daje autokampę, żeby go załatwić, nie? Ale tak to nie. Nie gram autokampą. TZ, no to jest taka zwykła, standardowa biała, srebro znaczy. No taki kamień. Taki kamień, mozaika. Jak archeolodzy odkrywają, nie? Ale nie, jest najgorsze, nie mówię, fajnie. O, zielone. Jak dla mnie to jest jabłuszko, nie? Ale nie kupiłbym go. Jabłuszko, jabłuszko, ale nie kupiłbym go za żadne skarby. To mi się nie podoba, ale kobiety by się mi teraz zarzuciły, że tobie się nie musi podobać, a mi się może podobać, nie? Czyli ja nie mówię, broń jest spoko, tylko że mi się nie podoba, ale dla kobiet to polecam, nie? Fajny kolor. Co dalej? Srebro. Nie, no, taki średni. No i to jest to te kolory, tam był. Gdzieś na tym bronią w ogóle nie gram, nie? Także. Ale spoko. Złoty. Ale to jest za bardzo przesadzone już. Złota cegła, ale to jest za bardzo przesadzone. Tamten był ładniejszy od tego, co tu wcześniej patrzyliśmy. No ale to znowu też szału nie robi. USP. Takie średnie. 5 na 10. Pantera Tygrysa. No dla kobiety. Dla kobiety to jest coś. Chociaż facet też by nie pograł. Fajna stopka, tutaj ten. Widzicie, jak to jest fajnie ozdobione? Mówiłem? Tak, o to mówię, żeby to pozdabiać w ogóle i tak dalej. To jest fajne.
No i wreszcie akaczyk. Wow. Wow. No. Przeróbka starego na nowe. Tamten stary wygląda tak trochę dziwnie. Tu jest grafika poprawiona na nowszy drewniany wygląd. Jak dla mnie 10 na 10. Fajne. No i wreszcie czwórka. Tam mi się podoba. Podoba mi się strasznie. I kupiłbym sobie do szału. Fajna jest. Chyba sobie będę chciał kupić, ale tamto się bardziej podobało. Fajne jest. To jest porobione ten. Wszystko jest dopieszczone. Każdy szczegół jest dopieszczony. Miłośnicy taki z tego to nie będą zawiedzeni. Fajnie. Wąż. Złoty wąż. Fajne. No i co? Zobaczmy sobie tutaj ten sklep. Sklep z naklejkami. To naszywki chyba, nie? Naszywki, rangi, można sobie naszyć na siebie. Ale nie ma dragona, nie? Jest Global Elite, ale nic z dragonem, czyli nic dla mnie. Master Elite, o, to jest fajne. Poleca grafik. No i są lepsze jak tamte, nie? To są jakiś jęzor wystawiony, jest uśmiech, kokut. Także no, to jest spoko. Naklejki operacji. No te gry zmienia to. Te pazury są fajne. Pazury znowu kobra, to też fajne. Fajne. Przyznaję, że spoko. Może użyć, mogę sobie założyć, może mieć, to losuje, nie? Kolekcja naklejek, odrzut. No to naklejki. Tak mówię, no powchodziło dużo fajnych rzeczy i warto sobie tą operację kupić, nie? Ja już tu mam zaraz na początek, ale polecam. Fajnie i wrzucam wam to za chwilę na YouTube, a później na Facebooka, żebyście zobaczyli, co zawiera ta operacja, nie? No i spoko. Trzymajcie się, do usłyszenia i hej.